Jeśli chodzi o wady, czy inaczej mówiąc minusy porodu naturalnego, to jest ich tak naprawdę niewiele. No ale na upartego można wymienić, że jeśli poród nie jest monitorowany za pomocą K T G, to można przeoczyć na przykład niedotlenienie dziecka. Ale jest jeszcze druga strona medalu, ponieważ podłączanie aparatury medycznej, jakim jest kardiotokograf, kardiotokograf, tak. E, bardzo często ten sprzęt wstrzymuje akcję porodową. Kobieta jakby zamyka się, przestaje rodzić. E, I znowu trzeba rozkręcić e, akcję porodową, to, to koło zamachowe, tak? Bardzo trudno czasami jest uruchomić. A są dostępne przenośne detektory tętna płodu i one w niczym nie przeszkadzają rodzącej. Można takich używać, w porę zareagować, jeśli coś się dzieje nie tak, tak? Innym minusem porodu naturalnego, minusem, jest sytuacja, kiedy dzidziuś jest duży albo ma mniejszą główkę i potem trudniej jest urodzić tułów. Jest takie ryzyko, że dziecko może sobie złamać obojczyk na przykład. Ale istnieje ryzyko. To nie znaczy, że tak się stanie. Istnieje ryzyko. Kolejnym minusem jest, kolejny minus jest takie, że, że kobiety, które są zakażone paciorkowcem grupy B, czyli są nosicielkami bakterii G B S, mogą podczas porodu drogami natury zakazić tymi paciorkowcami maleństwo. A takie zakażenie zwiększa ryzyko zapalenia płuc w okresie noworodkowym. No i znowu, po pierwsze, mama, czyli rodząca, w, okre- w ostatnim okresie ciąży robi wymaz, lekarz zleca takie badanie i wtedy się dowiaduje, czy ma tego paciorkowca, czy nie ma. No i teraz, jak nie ma, no to nie ma o czym mówić, bo nikogo niczym nie zarazi, bo nie ma. Jak ma, to bierze antybiotyk i już. Nawet gdyby nie wzięła tego antybiotyku, to nie jest tak jednoznaczne, że maluszek na pewno się zakazi. Jest ryzyko. Istnieje ryzyko, no ale nie na pewno. I dalej, nawet jeśli się zaraził, To znowu jest ryzyko, że zachoruje na zapalenie płuc. Niekoniecznie zachoruje, ale jest ryzyko. I ostatni w tej wyliczance minus, to kolejne ryzyko, tym razem ryzyko przeniesienia innych zakażeń wywołanych na przykład przez chlamydię lub dwoinkę, rzeżączki. I żeby tego uniknąć, wykonuje się na noworodku tak zwany zabieg Credego. To jest azotanem srebra, kropi się do oczu maluszkowi. Teraz w szpitalach podaje się to już z automatu każdemu dziecku. Od razu. Ja nie jestem zwolennikiem tego zabiegu, bo w dziewięćdziesięciu procent przypadków nie jest to w ogóle konieczne, a często doprowadza do zapalenia spojówek albo innych powikłań, zupełnie bez sensu. Um, Teraz plusy cesarskiego cięcia. No, jedyne plusy cesarskiego cięcia, jak dla mnie, to jest to, że kiedy poród przebiega nieprawidłowo, cesarskie cięcie może uratować życie. Jeszcze niektórzy uważają za plusy to, że można dokładnie wyznaczyć termin porodu. Po prostu umawiasz się na konkretny dzień, na konkretną godzinę i przyjeżdżasz nawet tramwajem, tak? Bo zwykłego porodu nie da się dokładnie przewidzieć z taką dokładnością jak cesarkę. A mnie zawsze nurtuje taka myśl, takie pytanie, i co z tego, że można zaplanować? I, i co z tego? Jesteś w dziewiątym miesiącu ciąży, masz zwykle przewidywany termin porodu, to jakieś jeden, dwa dni, które lekarz prowadzący ci wyznaczył, tak? No i co? I przecież nie lecisz na Majorkę i jak ten termin porodu minie, to ci przepadnie bilet, tak? Lotniczy. Co, co z tego? <laughs> Ehm, pomimo tych tabelek za i przeciw, wiele kobiet wybiera cesarskie cięcie. Mimo że jest tak wiele zalet porodu naturalnego, zwłaszcza dla dziecka, wiele kobiet wybiera swoją wygodę, a konkretnie mówiąc brak bólu i podczas rodzenia. I, i tu powinnam powiedzieć, nie neguję, to ich wybór, ale ja niestety neguję.
Neguję. Co innego, jeśli mówimy o cesarskim cięciu jako o ostatniej desce ratunku, o, o zabiegu, który ratuje życie, o mm, nasze życie albo życie dzidziusia, to oczywiście jestem za, no jak najbardziej. Ale jeśli jest mowa o świadomym wyborze, chytrym planie i oszukańczym działaniu w postaci wykupionego wręcz od lekarza lewego zaświadczenia, że niezdolna do porodu naturalnego, tak? Na przykład podczas rodzenia przy bólach partych jest ryzyko um, odklejenia się albo pęknięcia siatkówki w oku. Na to chyba najczęściej się bierze zaświadczenie. No to, no to już neguję. Tak. Ja po przeanalizowaniu y, wszystkiego skreśliłam cesarskie cięcie i zostały mi dwa. Poród drogami natury i poród siłami natury. Myślę sobie, mm, no nie mogę wybrać poród siłami natury, czyli naturalnego, bo przecież nie wytrzymam tego bólu, tak? E, niech już będzie drogami natury, ale ze znieczuleniem w kręgosłup. I tej myśli się trzymałam aż do